Redakcję arhn kropka E U wspiera sklep OleOle. Elektronika w internetowej cenie.
A R N dot E U.
Cześć kochani, witam was w dzisiejszym materiale. Otóż kilka miesięcy temu skontaktował się ze mną jeden z widzów o pseudonimie Rarug i zaoferował mi bardzo prostą rzecz. Wyśle mi trzy Game Boye Color w różnym stanie i moim zadaniem będzie je odrestaurować, wybrać jednego, odesłać jemu naprawionego Game Boya, a pozostałe dwa mogę sobie zatrzymać. Bardzo prosta sprawa. Jeszcze ich nie widziałem, więc dopiero teraz zobaczymy, w jakim one są tak naprawdę stanie. Sprawdzę tylko te konsole, żeby wiedzieć, jakie części zamówić. Skontaktuję się z właścicielem i pomogę mu podjąć decyzję, którego z Game Boyów chciałby z powrotem. Podesłał mi też dwa kartridże. Kartridże powinny działać. Poprosił tylko, żeby je wyczyścić, sprawdzić, czy wszystko z nimi w porządku i odesłać razem z tym Game Boyem, który dla niego naprawię. Zobaczmy, tu jest Game Boy numer jeden. Pierwszym krokiem będzie zobaczyć, czy działają i jak działają. Może się okazać, że na przykład wymagają tylko czyszczenia. Game Boy numer jeden działa bez najmniejszych problemów. Jest dźwięk, słyszę dźwięk. Ok. Więc wydaje się, że ten Game Boy działa. Jest w naprawdę przyzwoitym stanie. Yy, obudowę może dałoby się trochę doczyścić. Naklejka widziała lepsze dni, ale nie uważam, żeby była w bardzo złym stanie. Trochę go bym wyczyścił, ewentualnie może podmienił szkło ekranu na jakieś nowe, żeby nie było tak porysowane. Ale moim zdaniem naprawdę yy, wygląda solidnie. Ok, to jest Game Boy numer jeden. No i co najważniejsze, ma klapkę na baterię, co jest rzadkością. Fajnie, że wszystkie te trzy konsole są w innych wariantach kolorystycznych. Daje to nam trochę różnorodności w tym materiale. Dobrze, tu jest druga konsola fioletowa. Stan odrobinę gorszy. Tutaj widzę jakieś delikatne uszkodzenia. Coś, coś co wygląda jak ślady po zębach, tak prawdę mówiąc. Ekran jest lekko zarysowany. Z tyłu nie wygląda to najgorzej, chociaż oczywiście ślady takie naturalne po wytarciach się tutaj znajdują. Sprawdźmy baterię. Zobaczmy, czy ten również działa. Z tej strony to jest kolor. Uuu, ten się w ogóle nie uruchamia. Haha, tym będziemy musieli się zająć, zanim cokolwiek będę wymyślał w kwestii naprawy trzeba będzie zobaczyć, co dzieje się w środku i dlaczego się nie uruchamia. Może wystarczy go tylko przeczyścić od środka. Zobaczymy. No i mamy też konsolę trzecią w kolorze, ja wiem, morskim, zielonkawym, takim bardzo ładnym. Wszystkie te trzy konsole są bardzo ładne. Okej, ta konsola również jest w nie najgorszym stanie wizualnym, choć ta ma zdecydowanie najwięcej otarć na ekranie. Szczególnie to, nie wiem jak widać to na kamerze, ale w rzeczywistości ta szrama tutaj jest dość duża i yy, przeszkadza całkiem, całkiem mocno, więc tu zdecydowanie przydałoby się wymienić front. Ale sama obudowa nie jest w najgorszym stanie. Wszystkie te trzy konsole wyglądają całkiem ładnie wizualnie, więc zastanawiam się... Yy, hmm, przemyślę jeszcze, co dokładnie z nimi zrobię wizualnie, bo trochę żal mi pozbywać się tych yy, ładnych jeszcze obudów. Ta też wygląda bardzo ładnie, nie jest nawet aż tak starta. Również ma te, te drzwiczki na baterię bardzo często giną, więc ciekawie zobaczyć, że są one tutaj wszystkie. Sprawdźmy, konsola numer trzy również się odpala, chociaż widzę, że może wymagać trochę czyszczenia. Aha, nie włożyłem kartridża. To może wyjaśniać, dlaczego nie śmiga. Wszystkie trzy konsole oczywiście wyczyszczę w środku, tak czy inaczej, korzystając z okazji. I to również działa. W porządku, więc mamy dwie konsole, które są w świetnym stanie technicznym, jest dźwięk, jest obraz i pozostaje tylko upewnić się, że w środku jest wszystko w porządku, wyczyścić i pomyślimy, w jaki sposób je odrestaurować. Interesuje nas najbardziej środkowa konsola, która nie uruchamia się wcale. Przede wszystkim widzę, że kiedyś komuś się wylała tutaj bateria. Tak, widać tu wyraźne ślady korozji, ale na szczęście tylko na tej stronie. Ta strona konsoli wydaje się czysta, więc zanim zacznę cokolwiek rozbierać, po prostu spróbuję wyczyścić ten element z pomocą alkoholu izopropylowego. Zobaczymy, czy to wystarczy. Szczerze mówiąc, nie wygląda to źle. Schodzi bez najmniejszego problemu. Myślałem, że będę musiał użyć szczoteczki. Małe czyszczenie kontaktów i... Uuu! To nie koniec. Uruchamia się i jest dźwięk, ale nie ma obrazu.
Pokazują się paski. Okej, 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 okej. Nie wiem, czy widzieliście przez chwilę na ekranie. Ekran się gliczuje. Dobra. Więc nie ma tragedii. I gra działa, bo słyszę dźwięk. Uhu, hu, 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 hu. Tu coś się uszkodziło zdecydowanie. Dziwne. Dziwne, że to jest takie uszkodzenie bardzo punktowe. Mm, zdecydowanie jest problem tutaj, jest problem tutaj. Ehem. Zastanawiam się, czy tam w środku wszystko jest w porządku. No ale tak, zdecydowanie... Hmm. No, z tą taśmą już chyba nic nie zrobię. Mógłbym poprowadzić piny od taśmy, obejść to, ale nie wiem, czy jest sens, skoro i tak chcielibyśmy wymieniać yy, wyświetlacz. Tak, to jest idealny kandydat pod modowanie. Zdecydowanie wymienimy tutaj ekran, żeby oszczędzić sobie pracy z naprawianiem taśmy, bo i tak chcielibyśmy wymienić. Zrobimy mu nową obudowę. Być może przy okazji pozmieniamy jeszcze trochę rzeczy, ale chciałbym ustalić przede wszystkim jeszcze w tym momencie, czy jest tu coś nie tak. Tu mamy oznaki korozji, mamy jakieś uszkodzenie, a to oznacza, że być może coś jest uszkodzone po drugiej stronie płytki. Mógłbym zrobić coś innego, mógłbym po prostu wpiąć tutaj drugiego Game Boya, który wiemy, że działa, i zobaczyć, co się wydarzy. Jeżeli to jedyna usterka, to wszystko powinno pięknie działać po podmianie płyty głównej. Dobrze. I teraz próbujemy tej płyty. Dobra, wszystko na swoim miejscu. Baterię. I uwaga, uwaga. Działa. Dobra. Ok. Czyli wiemy, że problemem jest tylko i wyłącznie w tym momencie taśma, bo sama konsola działa, więc korozja nie wlazła jeszcze tak głęboko, żeby zniszczyć ścieżki, a to oznacza, że muszę ją tylko wyczyścić i możemy podmienić ekran, ewentualnie zobaczyć, czy da się zrobić coś z samą taśmą. No dobrze, to teraz wiem już, z czym pracuję. Środkowa konsola niestety no, ma problem z ekranem, trzeba go będzie wymienić. To jest najlepszy kandydat do tego, żeby zrobić na niej fajnego, pełnego moda. Obudowa jest w całkiem dobrym stanie, więc ją sobie zachowam na przyszłość. Poza tym te komponenty, które wymienimy i które będą działać, również zostawię. Być może w przyszłości nadadzą się na dawców dla innych konsol. Natomiast dwie konsole z boku działają fantastycznie, więc jedną z tych w pełni sprawnych zmodyfikuje według swojego życzeń. Jedną odrestaurujemy tak, żeby wyglądała jak nowiutka, poprzez głównie naprawę ekranu wymienimy szkiełko, no a tej podejmiemy się jakiegoś większego moda. Myślę, że to będzie bardzo interesujący projekt, więc ja lecę komunikować się z autorem, a raczej właścicielem tych konsol, no i zamówić oczywiście odpowiednie części do naprawy.
Sixteen paranoia-filled days later.
A to już Dark Archon z odległej przyszłości. Części zamówione, detale dogadane, więc możemy brać się do naprawy. Na pierwszy ogień cartridge z Pokémon Blue. Właściciel chciał, żebym otworzył i wyczyścił płytkę, a przy okazji wymienił baterię. Żaden problem. W grach na Game Boya bateria służyła do utrzymywania przy życiu pamięci zawierającej zapisany postęp. Oznacza to, że usunięcie baterii skasuje save'a, więc róbcie to wyłącznie wtedy, gdy, jak w tym przypadku, nie zależy wam na zachowaniu dawnych postępów. Istnieją metody na uratowanie danych, ale to temat na inny materiał. Ogólnie płytka ta wygląda tak, jak gdyby ktoś już wcześniej wymieniał tu ogniwo, wnioskuję po brązowych śladach po topniku na kontaktach. Wymiana baterii jest prosta, wystarczy kupić odpowiednie baterie z zainstalowanymi kontaktami, które bardzo łatwo dostępne są w serwisach aukcyjnych. Odlutowujemy starą, czyścimy płytkę, a potem w to samo miejsce, pamiętając o prawidłowej polaryzacji, instalujemy baterię nową. Ważna sprawa to pamiętać o tym, żeby nie dotknąć lutownicą samej baterii. W najlepszym wypadku się uszkodzi, w najgorszym wycieknie albo nawet wedle legend zrobi mały boom. Dlatego też montuje się wersję z fabrycznie zainstalowanymi listkami, aby uniknąć kontaktu między gorącym grotem lutownicy a nielubiącą ciepła baterią. Teraz tylko skręcamy cartridge i sprawdzamy, czy wszystko działa, tworząc nowego save'a, wyłączając konsolę i włączając ją ponownie. Tak, wszystko jest na swoim miejscu. No to skoro rozgrzewkę mamy już za sobą, przystępujemy do pracy. Na dobry początek zepsuty Game Boy, z którego postanowiłem zrobić ten pokazowy. Zainstaluję w nim cały szereg modyfikacji, które pokażą wam szerokie spektrum tego, co można z tą konsolą zrobić. No ale najpierw pozbądźmy się starej obudowy, przyda się w przyszłości jako dawca dla jakichś innych sprzętów, a może nawet naprawię kiedyś taśmę i wtedy znów zacznie działać i ekran. W to miejsce natomiast kupiłem nową, przezroczystą skorupę. Nie tylko dlatego, że lubię przezroczystą elektronikę, wydaje mi się bardzo retro, ale też żeby pokazać wam potem interesującego moda. Zanim zaczniemy instalować coś na dobre, jeszcze jeden test płyty głównej. Na szybko wepnę nowy wyświetlacz, by upewnić się, że A. nie jest felerny, B. płyta główna uszkodzonej konsoli na pewno działa.
Szybki test i super, jesteśmy w domu. No to teraz możemy brać się do poważnego modowania. Oszczędzę wam szorowania płytki głównej alkoholem i przejdę do pierwszej modyfikacji. Oto G B C R G B nicmitcha. Nakładka, która dodaje konsoli oświetlenie R G B do każdego przycisku. No co, miało być pokazowo. Instalacja tego elementu wymaga niestety odrobiny wprawy, ale powinien poradzić sobie z nią każdy, kto mniej więcej ogarnia korzystanie z lutownicy. Zastępuje ona bowiem oryginalną diodę konsoli, którą jako krok pierwszy trzeba całkowicie wylutować. Potem bardzo precyzyjnie nakładamy szablon tak, by odsłaniał wszystkie potrzebne kontakty i chwilowo mocujemy go kawałkiem taśmy klejącej. Gdy jesteśmy pewni, że wszystko jest równiutko, nakładamy topnik i łączymy pięciowoltowy pin z płytą, utrwalając pozycję moda. Na tym etapie, jeśli uważamy, że coś jest krzywo, wciąż możemy rozgrzać lut i delikatnie jeszcze go poprzesuwać. Jeśli wszystko gra, jedziemy z lutowaniem pozostałych kontaktów. Gotowe. Teraz znów baterię w odwłok i jop, działa jak natura chciała. Dodatkową zaletą tego moda jest to, że odsłania on szereg pinów u góry, które odpowiadają za przyciski konsoli, a które przydadzą nam się teraz do następnej modyfikacji. Ale najpierw sprawdzam multimetrem, czy żaden z lutów, które właśnie wykonałem, nie jest zimny. Oszczędzi mi to pracy później. Do pinów A, B i Select dolutowuję trzy przewody. I wybaczcie, że wsadzam głowę w kadr, jestem stary, ślepy i serio nie widziałem, co robię. Muszę koniecznie wyposażyć się w mikroskop techniczny. Piny te łączę z odpowiednimi kontaktami naszego nowego ekranu i sprawdzam, czy kontaktują. Kabelki dołączone do zestawu są trochę za długie, więc doklejam je taśmą do płyty głównej, by nie plątały się we wnętrzu, a potem instaluję taśmę nowego wyświetlacza. Aplikuję też dołączone plastikowe powłoki izolujące. Tak przygotowany ekran jest gotowy do montażu. Wymiana ekranu w Game Boyu Color nie jest łatwa, bo zamienniki są innych wymiarów niż te oryginalne i wymuszają wycinanie kawałków plastiku z obudowy. Bardzo nie lubię tego robić. Koncept nieodwracalnego uszkadzania skorupy mi się nie podoba i na szczęście w tym przypadku nie jest to konieczne. Używamy zamiennika obudowy, który fabrycznie pozwala wymienić ekran na większy bez modyfikacji. Wystarczy tylko odłamać małe plastikowe zaślepki. Wyświetlacza nie trzeba nawet przyklejać. Stałą pozycję zapewniają mu specjalne plastikowe szyny. Instalacja w obudowie polega po prostu na jego delikatnym wsunięciu na miejsce. Teraz do nowej obudowy przekładamy nowy zestaw przycisków. Pomyślałem, że przezroczysta czerwień ładnie komponować będzie się z bielą i nakładamy wyszorowane gumki kontaktowe.
Teraz można już skręcić front nowej obudowy i sprawdzić, czy elementy trzymają się jak powinny. Może zwróciliście uwagę na te dwa czerwone przewody. To sensory dotykowe, które opcjonalnie zainstalować można w rogach. Bardzo ich nie lubię i w normalnych okolicznościach bym je odlutował, no ale to mod pokazowy. Zaraz wam powiem, czemu ich nie lubię, ale na razie zajmijmy się ich instalacją. Po prostu przykleja się je do wewnętrznych rogów skorupy. Jedna ważna rzecz, której jeszcze nie poruszyłem, to co to właściwie za ekran instalujemy w konsoli. Mod nazywa się Q pięć X L i nie tylko oferuje obraz dużo wyższej jakości, ale też jest po prostu sporo większy. Oznacza to natomiast, że nie wystarczy tu standardowa gameboyowa soczewka, której okienko będzie tu po prostu za małe. Ponieważ natomiast robimy wszystko od zera, zamówienie nowej ze szkła hartowanego i dostosowanej do moda nie jest żadnym problemem. Tak zwanego lenza zakłada się na złożoną już konsolę i mocuje dołączoną taśmą klejącą. Wybrałem taki ładny biały nadruk pasujący do reszty stylówy. Szybki test, wszystko działa, cacy. Czas na ostatnią modyfikację dnia. Baterie A A są przestarzałe i przereklamowane, dlatego wywalimy je i podmienimy na akumulatorek, który dodatkowo, uwaga, ładuje się indukcyjnie z dowolnej ładowarki kompatybilnej z protokołem Qi. W dodatku czas działania na takiej baterii to nawet paręnaście do paru dziesięciu godzin. Instalacja w przystosowanej obudowie jest prosta, po prostu wsuwa się ją w miejsce paluszków, nie trzeba niczego lutować. Bateria nie zmieści się w oryginalnej obudowie, bo ta ma pośrodku przedziałek między bateriami. Można ten kawałek plastiku po prostu wyciąć, ale wszystkie szanujące się obudowy zastępcze zmieszczą akumulator bez żadnego modowania. Ogólnie nie przepadam za wycinaniem czegokolwiek z oryginalnych obudów. Tak przygotowana konsola jest już gotowa i prezentuje się moim zdaniem znakomicie. Przezroczysta obudowa pięknie eksponuje komponenty Game Boya, ale też podkreśla jego subtelne podświetlenie. W szczególności fajnie wyszedł ten prześwitujący krzyżak. Z tyłu miałem też nalepić naklejkę, jak na oryginalnym Game Boyu, ale uznałem, że tego nie zrobię, bo dzięki temu w środku widoczny jest cały cartridge. No i jest też ten wspaniały ekran. Od czego tu w ogóle zacząć? No, wygląda super, to widzicie sami, ale ma też mnóstwo fajnych funkcji. Mod dostępny jest w dwóch głównych wersjach. Wersja alternatywna podświetla również napis pod wyświetlaczem, ale ja poszedłem w wariant prostszy. Panele dotykowe działają jak widać. Stukając palcem w lewy górny róg konsoli zmienia się paletę barw, od pełnej kolorowej przez szereg nakładek dla gier z klasycznego Game Boya. Stukanie po prawej daje dostęp do kontrolki jasności.
Nie lubię tego panelu, bo ciągle zdarza mi się przypadkiem musnąć go palcem i zmieniać opcje. Dlatego osobiście w waszych modach sugerowałbym w ogóle tych sensorów nie instalować, po prostu odlutujcie je z płytki. Istnieją tu tylko jako opcja dla amatorów, którzy lutować nie potrafią, żeby mieli jakiś dostęp do interfejsu. Bo dużo wygodniejszą opcją jest to, co zrobiliśmy wcześniej. Dolutowanie ekranu do kontaktów przycisków A, B i Select. Teraz wciśnięcie jednocześnie Select plus A plus B otwiera zaawansowane menu ekranowe, gdzie wybierać możemy jasność ekranu, jego pozycję, paletę kolorów oraz element najważniejszy. To panel I P S o rozdzielczości wielokrotnie wyższej niż to, co oferował Game Boy, a to daje nam dostęp do szeregu bardzo ładnych opcji wyświetlania. W trybie Normal obraz jest ostry jak brzytwa i wygląda, jakbyśmy oglądali go w emulatorze. Przełączenie na RetroPixel emuluje piksele i siateczkę występujące na oryginalnym wyświetlaczu Game Boya. Gry wyglądają wtedy jak na dawnych ekranach, tylko z super podświetleniem i fantastycznym nasyceniem barw. Potem mamy jeszcze podobne opcje Interlaced jeden, dwa i trzy z alternatywnymi efektami. No i skoro mamy dostęp do takiego menu, to opcja z wkurzającym sterowaniem dotykowym jest tym bardziej niepotrzebna. Naprawdę nie trudno jest musnąć górę Game Boya chociażby przy wymianie kartridża. A wy co myślicie o takim przebojowym Game Boyu? Moim zdaniem wygląda naprawdę kozacko. Dobór kolorów i światełka to był strzał w dziesiątkę. No to teraz dla kontrastu. Game Boy zielony. W bardzo dobrym stanie, działa jak nowy. No tylko ma tę nieszczęśliwie porysowaną plastikową osłonkę na ekranie. Żal cokolwiek w nim zmieniać, więc postarajmy się zmienić jak najmniej, żeby zachować jego klasyczny urok. Rozkręcamy go więc na czynniki pierwsze. A potem szuruburu, plastikowe i gumowe elementy lecą do mycia w wodzie z mydłem po uprzednim odczepieniu wszystkich metalowych dodatków, a płyta główna wyszorowana zostaje alkoholem izopropylowym. Niam, niam, retro zupa podana, kochani, smacznego! Następnego dnia, gdy wszystko się już namoczyło, doczyściło, a potem porządnie wyschło, podjąłem się jedynych dwóch modyfikacji. Naklejka z tyłu jest trochę poniszczona, plus zaczęła się odklejać, więc założyłem w jej miejsce zamiennik. Co prawda inny wariant, ale gdyby ktoś nie wiedział, to nawet by nie zauważył. Pozbyłem się też plastikowej soczewki z frontu i zamieniłem ją na nową ze szkła hartowanego. Uwielbiam te szklane zamienniki, nie tylko wyglądają identycznie, a może i lepiej niż oryginał dzięki lepszym materiałom, ale też nie rysują się tak łatwo jak one.
Wymiana tego jednego elementu odejmuje konsoli moim zdaniem z dziesięć lat. No i oczywiście wytarłem z kurzu panel L C D, żeby zetrzeć z niego znój ćwierć wieku egzystencji. I to tyle. Ta sama obudowa, ale trochę wyszorowana, ten sam ekran z nowym szkiełkiem i moim zdaniem, choć wciąż nie idealna, to mimo wszystko niemal dwudziestopięcioletni sprzęt, wygląda prawie jakby go dopiero ściągnięto z półki. Wiek zdradzają jedynie lekkie zadrapania od wysuwanych kartridżów, które i tak widać tylko wtedy, gdy nie ma w środku gry, ślady na klapce od baterii, które mimo starań nie chciały się całkowicie doczyścić, ale są niemal niezauważalne, no i zdradzająca wiek naklejka z numerem seryjnym. Natomiast jako rekwizyt prezentuje się zjawiskowo. Można też łatwo porównać w ten sposób różnicę między gigantycznymi ekranami Q pięć X L a oryginalnymi nintendowskimi. Oba robią wrażenie na swój specyficzny sposób. No i trzeci, ostatni Game Boy, który chcę odesłać Rarugowi. W rozmowach wspominał, że najbardziej zależy mu na fajnym ekranie i że konsola ma u niego zostać głównie jako pamiątka starych dobrych czasów. Więc pomyślałem, że fajnie będzie zrobić coś, co wygląda w miarę klasycznie. Chciałem, żeby poczuł się, jak gdyby dostał do ręki swojego pierwszego, nowiusieńkiego Game Boya. Pierwotnie rozważałem instalację nowego ekranu w starej obudowie, ale po raz kolejny uważam krojenie dobrej skorupy za marnotrawstwo, więc wolałem ją zachować, może w przyszłości będzie fajnym dawcą dla innej konsoli. Rozkręcamy więc stary sprzęt. Czyszczonko płyty głównej, w szczególności kontaktów, żeby służyły jak najdłużej, no i szorowanko przycisków i gumek. Nie są co prawda w idealnym stanie, ale na pewno będą wyglądały dużo, dużo lepiej. Instalacja ekranu przebiega podobnie jak za pierwszym razem, ale ponieważ nie mamy kontaktów wyciągniętych na płytkę z LEDami, przewody do kontroli nowego wyświetlacza lutujemy bezpośrednio do punktów testowych na płycie głównej. Jest to proces odwracalny. W przyszłości można je po prostu odlutować i wyczyścić kontakty. Tak wiem, znowu mam czuprynę w kadrze. Lakitu, który trzymał kamerę, został stracony publicznie na szubienicy. Z drugiej strony lutowanko jak poprzednio do płytki, ale tym razem z małą modyfikacją. Odinstalowuję mod dotykowy, naprawdę nie będzie nam tu potrzebny. I teraz tylko wyczyścić topnik, żeby wyglądało ładnie i czyściutko. No i teraz już z górki. Ekran instalujemy identycznie jak poprzednio, wsuwając go po prostu do obudowy zastępczej, utrwalając plastikowym rusztowaniem. Naklejamy insulator na ekran i P C B modyfikacji, a potem łączymy element z płytą główną i składamy konsolę. Szybki test i tak nadal wszystko działa. Możemy więc skręcić obudowę, wyczyścić wyświetlacz z pojedynczych drobinek kurzu, które zdążyły osiąść na panelu i zainstalować nowiusieńkie szkło hartowane. Wspaniale!
Na pierwszy rzut oka wygląda jak stary, dobry Game Boy Color. Fiolet to jest właśnie barwa, z którą najbardziej mi się ten system kojarzy, dlatego akurat taka obudowa. Myślę, że na pierwszy rzut oka, jeśli ktoś nawet nie zwróci uwagi, to nie zauważy, że wyświetlacz jest tak z półtora raza większy, przynajmniej dopóki konsola się nie włączy. I super dokładnie o to chodzi, żeby w serduszku zachować jej klasyczny wygląd. I w ten sposób dotarliśmy do zwieńczenia kolejnego projektu. Trzy konsole, trzy podejścia, trzy moim zdaniem solidne efekty, nawet jeśli są to sprzęty z trzech zupełnie innych światów. A które podejście do modowania najbardziej podoba się wam? Kosmiczne, szalone mody pakujące pod maskę najwięcej światełek i nowinek technologicznych? Stonowane, lekko zamaskowane modyfikacje, które służą jedynie usprawnieniu przestarzałej technologii oryginału bez zbędnej ingerencji w jej wygląd? Czy może uważacie, że konsol w ogóle nie powinno się modyfikować i najlepsze, co można zrobić, to po prostu odrestaurować ją, doczyścić i ucałować, jak zrobiliśmy to z konsolą zieloną? No i co myślicie o modyfikowaniu, krojeniu i wycinaniu elementów z oryginalnej obudowy, by zrobić w niej miejsce na dodatkowe modyfikacje? Bo wydaje mi się, że to ten temat może wzbudzać najwięcej kontrowersji. Chętnie usłyszę, co o tym sądzicie w komentarzach. A na razie do usłyszenia. Pa, pa!